Hejka, tutaj Black Queen i witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na drugi odcinek z serii Przed ekranem, gdzie powiem Wam ostatnie 10 filmów, które obejrzałam. Trochę sobie o nich opowiem i przedyskutuję po prostu moje odczucia. Także zapraszam. Stwierdziłam, że zrobię to dzisiaj troszeczkę innej formie, ponieważ chcę się pomalować i stwierdziłam, że fajnie będzie, jak będę sobie tutaj gadać do Was i też w międzyczasie się malować, takie trochę get ready with me, ale tylko z makijażem tak naprawdę, bo to jest jakby 10 filmów, nie będę jakoś super bardzo się o nich rozgadywać. Mam też dla Was 3 seriale, także zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy i dajcie znać, czy taka forma Wam się w ogóle podoba. Pierwszym filmem, od którego sobie zaczniemy, to jest rewatch, ponieważ ja już obejrzałam ten film setki tysięcy razy i obejrzałam go ponownie, bo czemu nie? I mówię tutaj oczywiście o moim ukochanym, najbardziej ulubionym filmie, czyli Alicji w Krainie Czarów. Nikogo to nie zdziwi, że dam mu 5 na 5. Ja kocham ten film, wszyscy wiedzą, o czym on jest, jak dziewczynka sobie spada do króliczej nory i tam poznaje różne dziwne stworzenia. I to jest tak cudowne. To jest ogólnie reżyserii Tima Burtona, więc to oczywiście też nikogo nie dziwi, że ubóstwiam ten film. Na urodziny zostałam piękny, bardzo duży, mając na myśli duży, to jest naprawdę ogromny plakat, który dostałam na urodziny. Pokazywałam go na Instagramie, także zapraszam na Instagrama, bo tam często pokazuję różne rzeczy i się fajne rzeczy tam dzieją. Bo to jest pierwsza po prostu platforma, na której cokolwiek udostępniam. Także zapraszam. Tak. I tak samo zrobiłam rewatch drugiej części, bo oglądałam to z chłopakiem. Chłopak nigdy nie oglądał ani jednej, ani drugiej części, więc stwierdziliśmy, że od razu za jednym zamachem obejrzymy obie części, także Alicja po drugiej stronie lustra. Nie wiem, czy tu będę wam wklejać, albo tu będę wam wklejać plakaty. Alicja po drugiej stronie lustra to jest również dla mnie 5 na 5, bo to jest też rewelacyjna część. Ja byłam na tym w kinie i pamiętam, że płakałam. Także to samo za siebie mówi, jak bardzo ubóstwiam tą serię. I tak po prostu obejrzyjcie to i sami ocencie, bo jestem w sumie ciekawa waszych opinii, jeśli ktoś jeszcze tego nie oglądał. Drugim filmem, który ostatnio obejrzałam, to w sumie już jest jakiś czas temu, ale jeszcze o nim nie mówiłam na kanale, to Kraina Snów.
Z Jasonem Momoą w roli głównej. I to jest super film familijny, żeby właśnie usiąść czy obejrzeć z jakimś młodszym rodzeństwem, z chrześniaczką, chrześniakiem, albo w sumie po prostu tak rodzinnie usiąść i obejrzeć jakiś fajny film, na przykład do, nie wiem, niedzielnego obiadku. Też super fantastyka, ten film jest tak pięknie zrobiony, jest taki w ogóle przyjemny bardzo dla oka. Ja tak uważam. No i Jason naprawdę potrafi się tak wczuć w rolę, że mimo tego, że wygląda jak, no nie wiem, no wygląda jak taki bad boy, to w tej roli po prostu jest takim kochanym po prostu stworzeniem. Nawet nie wiem, czym on do końca jest, bo on ma takie rogi i w sumie ciężko mi stwierdzić, jakie to było stworzenie. Ale właśnie super rozrywka na pewno dla młodszych widzów. Dla mnie takie właśnie 4 na 5. Następnym filmem jest Avatar Istota Wody, czyli druga część Awatara. Byłam na tym w kinie i muszę tutaj przyznać, że to jest mój nowy ulubieniec. Dla mnie to jest 5 na 5 i szczerze ta część podobała mi się bardziej niż jedynka, gdzie już jedynka jest naprawdę na wysokim poziomie, ale w moim odczuciu po prostu rozwaliło. Przede wszystkim ja jestem mega fanką po prostu takiego klimatu morskiego, właśnie podwodnego. Ja zawsze taki motyw bardzo w filmach lubiłam. Także to też bardzo podniosło moją ocenę. Oczywiście, jak wiadomo ze zwiastunu, bo to nie jest spoiler, pojawiają się tam nowe postacie, czyli naszych głównych bohaterów dzieci, gdzie to są tak super wykreowane postacie, że ja po prostu, ja nie wiem, po prostu ten, kto stworzył Awatara, teraz niestety nie pamiętam, kto jest reżyserem tego, to majstersztyk. Dla mnie po prostu nie mogę się doczekać kolejnych części. Mam nadzieję, że będą dalej tak samo trzymały poziom, bo jest to takie kino, że nawet jeśli ono trwa długo, bo one chyba około 3 godziny te filmy mają, mogę kłamać, ale na pewno z 2,5 na pewno mają, to człowiek w ogóle nie jest w stanie się od tego oderwać, to ani na moment nawet nie nudzi. I jeśli jeszcze nie oglądaliście, nie wiem, czy już jest dostępne, chyba już jest dostępne na Disneyu, to naprawdę, naprawdę polecam, mi się ogromnie podobała ta część. No i oczywiście też płakałam na koniec. W ogóle oglądanie filmów w kinie to jest zupełnie inny vibe. Ja w ogóle uwielbiam chodzić do kina. Ja ogólnie strasznie dużo filmów oglądam. Na zasadzie, że ja potrafię jeden albo dwa filmy dziennie obejrzeć, więc naprawdę w ciągu tygodnia ja mam parę tych filmów obejrzanych.
Ale oglądanie w kinach z tym dźwiękiem, z tym dużym obrazem, to jest w ogóle zupełnie inne odczucie, więc jeśli nie jesteście w ogóle przekonani do chodzenia do kina, bo to oklepane, może spróbujcie sobie pójść kiedyś samemu. Kolejny film, na którym też byłam w kinie, mówię tutaj o najnowszym Kocie w butach, to się dokładnie nazywa Kot w butach Ostatnie życzenie. I mimo tego, że na początku byłam zbyt nieprzekonana do tego filmu, bo to jest jakby inna kreska, trochę inaczej to wygląda niż jedynka, a jedynkę bardzo, bardzo lubię, to on się obronił. Ja w pewnym momencie już się przyzwyczaiłam do tego i tak pięknie, cudownie się po prostu poplamiłam eyelinerem, ale każda dziewczyna zna ten ból. Wracając, mimo tego, że to nie jest ta sama kreska, co była w jedynce, to już się po pewnym momencie po prostu przyzwyczaiłam do tego. I sama fabuła i po prostu postacie, wszystko w sumie, nawet soundtrack, po prostu rewelacja. To jest dla mnie totalne 5 na 5. Bardzo chętnie obejrzałabym ten film jeszcze raz, tylko niestety nie wiem, czy on jest gdzieś dostępny, bo no ja aktualnie mam Disneya i Prime'a. Nie wiem, czy jest na Netflixie, bo właśnie przez to, że Netflix ostatnio nie wiem, co tworzy, ale podniósł ceny, jak pewnie wiecie, to ja na chwilę po prostu mam zawieszone to konto. Mam nadzieję, że zrozumieją swój błąd, bo jakby nie można już dzielić kont i tak dalej. Jakieś są dodatkowe, bezsensowne opłaty. Według mnie strasznie dali popis teraz konkurencji, żeby zdobyć nowych ludzi. Ale wracając do Kota w butach, świetne, jeśli będziecie mieli możliwość, gdzieś jest dostępne w internecie, to naprawdę polecam obejrzeć. Ja tutaj sobie zerkam na bok, bo ja tutaj mam lustro, więc mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Następny film to już jest od Marvela, jest dostępny na Disneyu, to Nowa Czarna Pantera, czyli Wakanda w moim sercu. I to jest kolejny film, który ja myślałam, że będzie tragedią, bo też nie przepadam ogólnie za jedynką. Bardzo niepopularna opinia, ale nie przepadam za jedynką. Ci, co wiedzą, jak się skończyła jedynka, to wiedzą, których postaci nie będzie. I nie do końca byłam pewna, jak to wyjdzie, ale to przerosło moje oczekiwania. Ja jemu dałam 4 na 5 gwiazdek i to było tak super. Dałam mu 4 na 5 gwiazdek, co jest tak w mojej ocenie bardzo wysoko, bo ja zazwyczaj takim średnim filmom, takim, że okej, po prostu się obejrzała, nie wniosłem nic więcej, to daję 3. Więc takie 4 ode mnie to i tak jest bardzo wysoko. I no super to było, świetne to było w ogóle tak samo Jakby ta grafika, która tam była, super, super to było. Także jeśli też się wzbranialiście przed tym, żeby go obejrzeć, to naprawdę polecam, bo no Czarna Pantera podobała mi się, muszę przyznać, że bardzo mi się podobała. Następny film to Wszystko Wszędzie Naraz, który dostał, z tego co pamiętam, chyba 2 Oscary. Jest świetny, jest bardzo dobrze zrobiony, ja mu dałam 4 na 5 gwiazdek, ale jest też bardzo skomplikowany. Trzeba się mega, mega skupić. Na szczęście ja to oglądałam z chłopakiem i on mi niektóre rzeczy tłumaczył, bo czasami się gubiłam, muszę to przyznać, że czasami się gubiłam i bez niego to mogłoby to podważyć jakby tą ocenę, gdybym tego po prostu nie zrozumiała, na przykład za drugim razem dopiero jakbym obejrzała, to bym więcej zrozumiała, bo to jest właśnie tego typu film, że chyba im częściej go obejrzeć, tym bardziej go zrozumiesz. Więc na pewno nie polecam tego filmu osobom młodszym, bo wydaje mi się, że będzie zbyt skomplikowany, ale ogólna jakby idea i ogólnie to, co przekazuje nam ten film, jest świetny. Naprawdę ostatnio takie dobre filmy oglądałam, chociaż myślę, że w następnym filmie, bo tutaj akurat mam dosyć dobre pozycje dla Was przygotowane, w następnym filmie powiem o takich średniawkach na zasadzie, że okej, jakby nie żałuję, że obejrzałam, jakby nie straciłam 2 godzin swojego życia, ale takie też by się nie stało, jakbym ich nie obejrzała, także to, ale to w następnym filmie, także możecie czekać. Tak, ale wracając jeszcze do Wszystko Wszędzie Naraz, właśnie jest troszeczkę skomplikowany, ale wybrania się bardzo i uważam, że zasłużenie te Oscary, bo gra aktorska tam jest naprawdę rewelacyjna. Jedna postać, jeśli oglądaliście, to wiecie, o którą mi chodzi, bardzo potrafi zmieniać swoją grę właśnie pod to, kim aktualnie jest. Nie chcę więcej tutaj zdradzać, ale właśnie jeden mężczyzna tam, który chyba właśnie dostał Oscara, rewelacyjnie broni swoich ról, bo bardzo potrafi właśnie się zmieniać na zasadzie, że z takiego spokojnego, przerażonego mężczyzny do bardziej takiego, który potrafi zaatakować, który potrafi bronić ludzi i wow, no to jednak jakby to się szanuje i to jest właśnie rola warta Oscara. Następny film to jest kolejny mój ulubieniec. Moim ulubionym ogólnie gatunkiem filmowym jest thriller. Ja thrillery uwielbiam, a szczególnie jak są psychologiczne. I właśnie ten film, który teraz Wam przedstawię, jest właśnie takim filmem. Mówię tutaj o filmie Lekarstwo na życie. To jest kolejny 5 dla 5 na mnie. I to jest właśnie taki thriller, gdzie szukają lekarstwa na to, żeby zostać nieśmiertelnym.
I to jest ogólnie trochę głębsze, że tak powiem, ale nie chcę Wam tego zdradzać. Ja to oglądałam bez żadnego obejrzenia recenzji, bez żadnego przeczytania jakiegoś opisu. I to była najlepsza decyzja, jaką zrobiłam. Jest bardzo szokujący. Jaki ten plot twist jest na końcu, to jest po prostu majstersztyk. I właśnie z tego względu bardzo thrillery lubię, bo oprócz tego, że one są takie, że cię zaskakują, to jeszcze te psychologiczne coś jeszcze do twojego życia wnoszą, że ty zaczynasz nad czymś się zastanawiać, że to jest troszeczkę też przerażające pod tym względem, nie jak horrory, że coś ci wyskakuje, tylko one są przerażające pod względem takim życiowym, pod względem takim psychologicznym, że takie rzeczy naprawdę mogłyby się dziać. Tutaj akurat jest dużo wątków fantastycznego, gdzie no akurat to nie mogłoby być jakby zrealizowane, ale jest to w jakimś tam stopniu przerażające, że mogłoby coś takiego się wydarzyć. Kolejne dwa filmy to są nadal pięciogwiazdkowe i zostajemy na poziomie. Pierwszy z nich to Skazani na Shawshank. Ostatnio staram się oglądać więcej, w ogóle zapomniałam się malować, <laughs> więcej klasyków, bo no jakoś tak nigdy mnie do nich nie ciągnęło, a jak zaczęłam coraz bardziej się interesować kinem i co zostało właściwie właśnie nazwane klasykiem, to chciałam sobie je nadrobić. Z tego względu właśnie słyszałam, że Skazani na Shawshank to jeden z takich właśnie klasyków i totalnie zasłużenie. Nie wiem, ile ten film ma lat, nie wiem, z którego on jest roku aktualnie, wam tego nie powiem, ale on już ma swoje lata i muszę przyznać, że on jest tak rewelacyjnie zrobiony, on jest długi, on jest ogólnie bardzo długi, nie pamiętam, ile on miał, też jest około dwie godziny, może ponad, ale mimo tego, że wszystko dzieje się w jednym miejscu, bo główna fabuła to jest, dzieje się właśnie w Shawshank, czyli po prostu w takim więzieniu, to tyle, co tam się dzieje i tyle, ile poznajemy bohaterów, to jest majstersztyk. Bardzo mi się podobał i uważam właśnie, wracając, że ten klasyk, nazwanie go klasykiem, to jest najlepszy komplement, jaki można temu filmu dać. I kolejny taki film, który przekonał mnie do tego, że chcę przeczytać książkę, nawet ją mam, to Pachnidło, historia mordercy. Nie jestem pewna, czy to jest oparte na faktach. Jeśli tak, to jeszcze bardziej mnie przekonuje do siebie, bo to jest o mężczyźnie, który próbuje stworzyć perfum o zapachu kobiety Zabijając je, i bo to nie jest spoiler, jakby historia mordercy, ten człowiek mordował tych ludzi. Wydaje mi się, że to jest na faktach, ale mogę być w błędzie. I myślałam, że to będzie trochę denne, bo tak by samo w sobie takie no, będzie zabijał ludzi, kobiety i będzie właśnie ich prześladował, ale to zostało tak fajnie pokazane, jakie on miał życie wcześniej i tak naprawdę to wszystko, czym on się otaczał, to tak go doprowadziło do takiej psychozy właśnie, bo no, on pochodził z bardzo biednej rodziny i był wykorzystywany jako taki niewolnik. I nie chcę Wam tutaj więcej zdradzać, ale ogólnie bardzo fajny film, bardzo mi się podobał, podoba mi się to taka jest symbolika tam, która występuje. I właśnie bardzo mnie przekonało do tego, że chcę przeczytać książkę. Szkoda, że tego najpierw nie zrobiłam, ale akurat ja jestem takim typem osoby, że nie przeszkadza mi to, kiedy najpierw obejrzę film, a potem porównam sobie z książką, bo bardzo często jest tak, że jak przeczytam książkę, a potem obejrzę film, to film mnie zawodzi, a jak najpierw obejrzę film, to stwierdzam, że film jest dobry, a potem stwierdzam, że książka jest jeszcze lepsza, więc jakby mam dwie dobre opinie i to jest też spoko. Także nie przeszkadza mi to i bardzo chętnie przeczytam sobie tą książkę. I ostatnim już filmem, bo to już będzie 10. pozycja, to będzie komedia, a właściwie seria filmów komediowych. I mówię tutaj o Kac Vegas, Kac Vegas, Kac Vegas w Bangkoku i Kac Vegas 3. Wszystkim tym filmom dałam 4 na 5 gwiazdek. Ja nie za często oglądam komedię, a te po prostu to było to, co właśnie oczekiwałam od tej komedii. To było idealne. Nie było też zbyt głupie, w sensie to było głupie, to było strasznie głupie, ale też w taki sposób, że mnie to nie cringe'owało, że to po prostu było zabawne. Akurat pasowało się w mój typ po prostu humoru, więc naprawdę jestem mega zadowolona, bo naprawdę bardzo rzadko sięgam po komedię i za każdym razem się boję, że to będzie jeden wielki cringe, po prostu będę siedziała z takim nie, nie będę tego oglądać po prostu. Strasznie się zraziłam do komedii, ale Kac Vegas po prostu jakby wzbudził z powrotem u mnie chęć oglądania tych komedii, więc wydaje mi się, że ten, szczególnie, że są wakacje i chce się oglądać takie bardziej letnie filmy, właśnie takie na odmurzenie, żeby sobie odpocząć, pośmiać się, to chyba wrócę do tego, żeby testować jakieś nowe komedie, które wchodzą, chociaż no jestem strasznie zrażona do polskich szczególnie komedii, bo one zazwyczaj strasznie mnie zawodzą. Także tak, to było moje 10 filmów, które w sumie wszystkie polecam, które dzisiaj były, wszystkie polecam, bo były naprawdę świetne. I zostały nam jeszcze 3 seriale, które chciałabym podsumować, bo jeden z nich to jest cały serial, obejrzałam go cały i właśnie chcę o nim opowiedzieć, a drugie dwa to po prostu kontynuacja tego, co już oglądałam, czyli kolejny sezon, który obejrzałam w ostatnim czasie.
Więc pierwszy serial, o którym chcę powiedzieć, to Rozczarowani. To taka animacja dla dorosłych, bo jest dużo przekleństw i dużo takich rzeczy, więc to raczej dla starszych widzów. Rozczarowanie sezon drugi podobał mi się, ale niestety już to nie był ten sam poziom co poprzednie sezony. Dałam mu 3 na 5 gwiazdek, co nie zmienia faktu, że to był chyba ostatni sezon, on jest chyba skończony. Ja pamiętam, że go obejrzałam i on chyba się skończył na tym drugim sezonie. Sam w sobie on jest świetny, na zasadzie właśnie takiego odmurzenia się to mi się bardzo podobał. Następny serial to Jeszcze Nigdy. Tutaj mówię o sezonie czwartym. Znowu wspomniałam, że się maluję. Zapominam, jak ja się rozgadam, to po prostu zapominam o tym, co robiłam wcześniej. Jeszcze Nigdy sezon czwarty. Podtrzymuję swoją ocenę. Ja ten serial bardzo lubię. On jest super młodzieżowy, opowiadający o różnych problemach związanych i z religią, i z odnajdywaniem siebie. A ja takie seriale lubię, mimo swoich 22 lat. Ja po prostu młodzieżówki to jest po prostu mój typ filmów też, bardzo je lubię oglądać i właśnie seriale takie luźne, ale też czasami z czymś bardziej głębokim do przekazania, to właśnie ten serial bardzo mogę polecić. Ja mu dam 4 na 5 gwiazdek. Też mi się tym bardzo podoba ukazanie relacji nie tylko pod względem chłopak-dziewczyna, ale szczególnie relacji rodzinnych. Ja uwielbiam to, jak to jest tam przedstawione, bo no płakałam na tym czwartym sezonie, jak mam być szczera. Mnie takie rzeczy bardzo dotykają i uważam, że tam jest świetnie to pokazane, relacja rodzinna jest świetnie oddana. No akurat w czwartym sezonie też mamy tematykę zaczęcia nowej szkoły, pójście na college, bo to jest akurat amerykański serial, tak dobrze pamiętam. I tam mają to właśnie takie studia, więc to też jest bardzo fajny motyw, jakby ja lubię ogólnie takie szkolne seriale. Także właśnie tam akurat w czwartym sezonie mamy to, a przez cały serial też większość rzeczy dzieje się w szkole i poza nią też oczywiście, ale szkoła też tam gra główne skrzypce. Także bardzo ten serial polecam. I ostatni serial, który jest dla mnie kolejnym zachwytem i to jest pięciogwiazdkowa pozycja, to serial Banshee. On ma 4 sezony. To jest dużo mało, jak dla kogo? Dla mnie to nie jest aż tak dużo. Ja rozumiem, jak ma 7 sezonów. 7 sezonów to już jest dużo, to się zgodzę. Ale 4 sezony to nie jest tak dużo, szczególnie, że on nie miał tam super jakoś dużo odcinków. Jeśli jesteście fanami takich seriali kryminalnych, detektywistycznych, Też trochę akcji, jeżeli jest i zabijanie, i jakaś zagadka w tle, jakieś morderstwa, jakieś intrygi, więzienie, różne takie rzeczy, to to jest dosłownie idealny serial dla Was, bo to, ile on ma po prostu akcji w sobie, każdy odcinek był tak fascynujący, że dosłownie to się odpalało kolejne bez w ogóle zastanawiania się, bo tak bardzo chciało się wiedzieć, co jest dalej. Tylko tutaj kolejne ostrzeżenie, że to raczej będzie właśnie dla też starszych, takie 16+, bo są sceny erotyczne dosyć często, także to na pewno dla starszych, ale jest bardzo wciągający i no dla mnie to jest rewelacja, szczególnie, że właśnie ja lubię takie filmy i seriale ogólnie akcji, także totalnie odnalazłam się w nim. I żeby nie skłamać, 4 sezony ja chyba obejrzałam w tydzień, może trochę ponad tydzień, także ja naprawdę grubo leciałam z tymi odcinkami. Jeszcze oglądałam go z chłopakiem i chłopak tak samo jak ja jest bardzo zadowolony i uwielbia ten serial. I żeby jeszcze bardziej przekonać, to akurat ja nie oglądałam, ale chłopak oglądał serial The Boys. Jeśli ktoś zna, to tam jest Homelander i główną postacią jest ten sam aktor, który gra właśnie tego Ojczyznosława. Ja muszę The Boys obejrzeć, słyszałam o tym tak dobre opinie, że muszę to obejrzeć, także może kiedyś znajdziecie tutaj moją opinię na kanale na temat tego serialu. Tak, i to będzie tyle ode mnie. Ja w sumie skończyłam swój makijaż, jeszcze pewnie tylko jakiś contouring, bo już nie zdążyłam, za bardzo się zagadałam. Także dajcie znać, które filmy wy oglądaliście, czy też je polecacie, czy może nie zgadzacie się z moją opinią, czy obejrzeliście ostatnio jakiś super film, który mi polecacie, na przykład jakieś psychologiczne. Dawajcie mi znać w komentarzach i widzimy się w następnym filmie. Cześć!